Farbuję włosy. Farbuję włosy na różowo i to będzie moje pierwsze farbowanie włosów, bo to jest moje naturalne wszystko. Jedynie farbowanie włosów, jakie wcześniej miałam, to było na bibułę, jak miałam może z 10 lat i mi to kuzynka zrobiła. I właśnie to mi się trzymało bardzo długo. Nie pamiętam dokładnie ile, ale wiem, że właśnie jakoś o wiele dłużej, ale wtedy miałam takie bardzo, bardzo jasne włosy, bo jak ja byłam mała, to miałam praktycznie białe włosy i później mi trochę pociemniały, ale to jest taka farba do 15 myć i no wydaje mi się, że wszystko zależy od włosa, bo były i opinie, jak czytam na internecie, że ludziom się to zmywa o wiele szybciej niż 15 myć, albo takie, że na przykład nie schodzi, ale wydaje mi się, że na włosach farbowanych, że to właśnie chyta. Nie wiem, także zobaczymy. Trochę się boję na przykład tutaj te przody farbować, bo tu mam takie jaśniutkie włosy, patrzcie, tu w ogóle mam takie jakby pasemko, bo tu są jaśniejsze włosy z przodu, ale właśnie nie będę farbować całych włosów, to od razu powiem, tylko właśnie chcę, że jak mam włosy normalnie rozpuszczone, to żeby wszystko od góry było takie jak wyglądają moje włosy. Już mam w ogóle taką koszulkę ubraną, którą mogę zmazać jakby co. Ale żeby tu były normalne włosy, ale na przykład zrobię tak, to tu żeby się coś odsłoniło, albo jak zrobię ten sposób, żeby tu pod spodem było różowe. I podobałoby mi się też, żeby końcówki były na przykład różowe, bo mam pocieniowane te włosy i fajnie jakby te końcówki jakoś były. Tylko boję się, jak to wyjdzie <laughs> trochę, bo zapytałam czat, jak to zrobić, jakiś tam tutorial obejrzałam, ale trudno. Trudno, lecimy po prostu na całość, sama będę to robić. I tak naprawdę chciałam farbować włosy już długo temu, nawet rok temu, pamiętam w taki przedostatni dzień, u mnie to było w szkole dzień sportu, mówiłam mojej koleżance, że zrobię to i tak mówiłam, a tak ostatecznie tego nie zrobiłam, ale teraz przez twoje 5 minut to był taki ogień zapłonowy, można powiedzieć. Uznałam, dobra, robię to i zamówiłam tą farbę i here we come. Zastanawiałam się nad kolorem, ale ostatecznie musiał być różowy. Mam różowe gumki, różowy naszyjnik, różowe paznokcie, po prostu różowy to jest mój kolor, ale zastanawiałam się też nad fioletowym, niebieskim, ale myślę, że różowy będzie najlepszy. I jeżeli oglądacie to 8 lipca, bo mam nadzieję, że tego dnia wleci ten odcinek, specjalnie temu, a nie w sobotę, bo 8 lipca jest moja druga rocznica kanału, drugie urodziny mojego dziecka i właśnie z tej okazji też trochę będę to robić. W sensie nie taki był plan, ale tak wyszło, więc no, jeżeli oglądacie to 8 lipca, to tego dnia odbieram moje wyniki matur. W ogóle pierwszy raz na sobie mam taki kolor zielony, ale nawet chyba spoko wygląda, nie? Także co? Dobra, no, let's go! I nie będę rozjaśniała w ogóle włosów, tylko nałożę sobie na te, no, na moje po prostu naturalne. Więc jestem ciekawa, jak wyjdzie kolor, na pewno nie taki mocny, wiadomo, ale wydaje mi się, że i tak będzie całkiem mocny. No, Jezu. Ja trochę nie wierzę, co ja robię. Trochę się boję, ale zjadłam sobie 4 lindorki przed i teraz mam przynajmniej trochę skok cukru, więc jest we mnie energia. Dobra, lecimy. No, ja sobie tutaj muszę ustawić lustro tak, o, żebym widziała tył, wy też w sumie będziecie widzieć teraz. I muszę teraz oddzielić włosy w ten sposób, żeby całą tą górę zgarnąć, żeby ona nie była pofarbowana. Więc to chyba muszę pójść tak aż za ucho.
Kurde, teraz nie wiem jak dużo. Żeby nie było tak, że wiecie, ja wezmę, wydaje mi się, że wezmę z góry, a później tu będzie na przykład taki różowy, nie? No to będzie trochę dziwnie wyglądało, więc może sobie ich wezmę więcej niż mniej. A to i tak się zmyje, nie? Więc nawet jakby wyszło ultra źle, to się zmyje. Ale wydaje mi się, że to jest chyba dobra ilość. Patrzcie, tam z tyłu. Tak mi się wydaje, że chyba tak będzie git. O, dobra. Chyba jest dobrze spięte. Też chyba jest. <laughs> Jezu, jak ja wyglądam z tą spinką. Okej. Także tu są te włosy, które będę farbować. O, dobra, tak w sumie będziecie widzieć lepiej. Teraz robimy unboxing. W sensie ja już patrzyłam sobie do środka, ale w środku mamy tak farbę, dwie saszetki z odżywką, rękawiczki, instrukcję, którą sobie już przeczytałam. Aha, chwila, bo muszę iść teraz po jakieś pudełeczko na tą farbę. Mam miseczkę, w sensie będę musiała ją później raczej wywalić albo po prostu odłożyć, żeby nie była do jedzenia, bo w instrukcji przeczytałam, że właśnie później raczej lepiej jest nie używać do jedzenia. I teraz ogarnęłam, że ja muszę mieć przecież mokre włosy. W sensie, bo ja właśnie już prawie nie postanowiłam robić tego dzisiaj, bo mam czyste włosy. I właśnie to nie jest dzisiaj dobry dzień, temu że ja mam czyste, świeże włosy i one wyglądają dzisiaj tak ładnie, że aż mi jest je szkoda farbować. W sensie, bo mi się teraz tak podobają się, ogólnie mi się podobają, ale chciałam zrobić coś ciekawego. W sensie, bo coś i tak zmyję. Umyj włosy łagodnym szamponem i wysusz je ręcznikiem. Załóż stary t-shirt, połóż ręcznik na ramionach, aby osłonić ubranie przed powstaniem trudnych do usunięcia plam. Czyli dobra, idę zmoczyć włosy. Włosy zmoczone, więc one sobie teraz będą schnęły trochę. Schły? Schnęły? W tym ręczniku, a ja w tym czasie przełożę farbę do tej miseczki. Gdzieś widziałam, że niektórzy robią tak, że dają jakby odżywkę i farbę, ale tam nie ma nic takiego napisanego, więc tak nie zrobię. I... O, oh god damn. Może nie potrzebuję aż tyle. Dobra, na razie sobie dam trochę, najwyżej się dołoży. Tak wygląda ten kolor. Tak jak moje paznokcie. Jeszcze raz. Wiem, że tak nie powinno się trzeć, ale trudno. Tylko teraz mam wrażenie, że ciężej mi stwierdzić, które włosy jak będą opadały. Nie umiem zrobić tutaj prostej linii. Au. Nie no, kurde, no nie wychodzi to. A i tak w ogóle nikt nie wie, że ja teraz farbuję te włosy, także będzie niespodzianka. Kurde, ale nie umiem zrobić prostej linii. Jak ja mam tam zrobić prostą linię? Ej, wyszło. O lol. Przypadkiem. O kurde. No widzicie? Nie wyszło. Lolik.
Kurde, po pierwsze lepiej jest mieć rękawiczki obcisłe, bo z tym będzie niewygodnie. A ja nie mam takich na przykład, wiecie, niebieskich, takich, co lekarze mają. A po drugie, to brakuje mi ręki. W sensie muszę teraz to zdjąć. Serio, przydałby się ktoś do pomocy. Ja się boję, że ja to wszystko uwalę w łazience. Mam tu folię. Ja nie wiem, jak ja mam to teraz tutaj zgarnąć. To jest bardzo złe. Dobra. I guess tak musi to być. Już urwę kawałki. Folia się skończyła. To tyle mi musi starczyć. Muszę tak oddzielić sobie pasmo, ale jak oddzielić pasmo, jak mam różowe w ręce? Dobra, chyba lepiej będzie. Biorę sobie włosy tu. Nie wiem, jak grube to ma być w ogóle. Biorę trochę farby. Drugą ręką nie mogę nic zrobić. Dobra, coś czuję, że to nie będzie takie jak w mojej głowie. I wydaje mi się, że ten różowy będzie bardzo słaby. W sensie taki delikatny. I nie wiem, jak dużo ja mam tego dać. Ja nie wiem, czy to jest wystarczająco. W ten sposób. Nie. Ja się poddaję, nie? Wszystko jest już... Widzimy się za chwilę. Zrobiłam tą część właśnie, w sensie tak jakby przy tej linii po prostu, pasemka. I jak się z wami pożegnałam, to zdjęłam rękawiczki i było o wiele łatwiej, naprawdę bez tych rękawiczek było o wiele łatwiej. Jakbym miała takie obcisłe rękawiczki, właśnie co wam mówiłam, to było o wiele prostsze, ale zrobiłam, nie wiem, 4 pasemka i od razu myłam ręce i to wygląda tak. No ale jakoś się zmyje kiedyś, nie? Na pewno. Ale teraz chcę jakby oddzielić jeszcze raz te włosy. W sumie mogłam zacząć od niższej warstwy, ale ja zaczęłam od wyższej, bo czemu nie? I po prostu zrobić kolejne pasemka, tylko po prostu oddzielić sobie jeszcze te włosy, nie? Patrzcie, jak sobie to wymyślałam. Opaską sobie to odgrodziłam. I teraz mogę sobie to fajnie zrobić. Ja to robię tak nie po bożemu, że ja nie mogę. No. To będzie cud, jeżeli to naprawdę wyjdzie ładnie.
I to w ogóle trzeba trzymać na włosach pół godziny, a ja pewnie pół godziny będę to robić, więc te pierwsze będą o wiele dłużej. Dobra, więc chyba są zrobione te pasemka. Osoby, które się na tym znają, błagam, nie. <laughs> Dobra, możecie dać jakąś radę, jeżeli w przyszłości będę chciała to znowu zrobić. Jeszcze nie wiem jeszcze, jak to wyszło, więc nie wiem, czy będę chciała to robić w przyszłości, ale zobaczymy. Tylko zastanawiam się, czy nie dać sobie na końcówki jeszcze, bo bym chciała mieć tak na końcówkę, tylko boję się, że to nie będzie wyglądało dobrze. Ale mam tu jeszcze trochę farby, więc dobra, jolo. Dam sobie to na końcówki. Co z tego będzie, lepiej nie wiedzieć. Tak jakby przeczesuję po prostu. Może to wyjdzie? Dobra, i to już chyba zostawię bez folii. Niech sobie tak będzie tam. Kurde, boję się, co ja właśnie zrobiłam. No jeszcze mam trochę farby, no na coś bym tu użyła. Na przykład bym sobie teraz dała gdzieś tutaj na górze, ale teraz no nie rozplączę tego wszystkiego. Umyłam ręce szamponem jeszcze i schodzi. W sensie wciąż jest jeszcze mocno, ale w miarę schodzi. Jest cały czas różowa piana, więc myślę, że to zejdzie, jak tak postaram się, żeby to zeszło. Teraz nie chce mi się. Nie wiem, na ile dać stoper. Może na 20 minut, bo już te pierwsze pewnie tam będą z 20. Nie, to może 15. Dobra, może na 15, bo jak to źle wyjdzie, to lepiej, żeby było słabsze niż mocniejsze. Dobra, daję 15 minut. Widzimy się za 15 minut. Zostało jeszcze 5 minut, ale chyba już to zmywam. Trochę się boję, co z tego wyszło, bo teraz sobie oglądałam TikToka i ludzie to tak dokładnie tam nakładają przy końcach, a ja to tak... Dobra. Chyba to zmywam i teraz nałożę na 2 minuty jeszcze tą odżywkę. Mam teraz tą odżywkę na włosach i mam wrażenie, że wszystko się zmyło. W sensie tak płukałam te włosy, a na pewno te pierwsze pasmo było tam z pół godziny. Nie wiem, wydaje mi się, że jak wysuszę za chwilę te włosy, to nic nie będzie. I że to serio będzie fail. Czas je wysuszyć, ale wiecie, czego żałuję? Że nie dałam sobie tutaj, o, że jakbym zrobiła kucyka albo koka, to by to było takie różowe. Kurde, mogłam tak zrobić, bo to by było przykryte, takie pasmo całe od dołu. A mi zostało farby, no ale... Dobra, już za późno. Nic nie widać. Coś tu jakby prześwitywało, ale... Dobra, suszymy. Okej, włosy są już wysuszone. Nie tak w całości, bo mi się nie chciało więcej, było mi gorąco, ale uwaga. Też to w ogóle prawie całe zeszło, ale 3, 2, 1. No. Dobra, to, że dałam na końcówki, to była najlepsza decyzja, bo praktycznie tylko to widać. Ja nawet założyłam jasny top, żebyście lepiej widzieli, ale i tak lekko, więc nie wiem, czy dłużej tu miało być, albo to po prostu lepiej nie będzie wyglądało na tak ciemnych włosach, ale nie no, coś widać. W sensie, dobra, jeszcze są mokre, więc one są ciemniejsze. Jak zrobię tak, że te z oddału włosów tak dam, To widać to. Ale tu na przykład nic nie ma za bardzo. Tu jedynie właśnie te końce widać. No i tutaj też, ale to jest takie bardzo delikatne, ale mega mi się podoba, bo się bałam, że tak pofarbuję te włosy i to będzie takie nie, jednak ja jestem basic bitch i ja wolę zwyczajne włosy, ale bardzo mi się podoba. Serio, i mi zostało jeszcze tam chyba z połowa czy ileś tam tej farby, więc ja sobie na dniach to chyba dorobię i więcej tego zrobię. Coś tu widać, nie? Nie wiem, czy to widać, czy nie, ale to powinny być te pasma. A jak zrobię kucyka, to będzie tak. Chyba trochę widać tego różowego. Chyba. W słońcu by to pewnie lepiej wyglądało, ale teraz nie ma słońca, bo cały tydzień ma lać. Ale tak ogólnie na przodzie nie ma nic i tak właśnie chciałam. Nie chciałam robić żadnych takich przodów. No, lekki fail, ale jestem zadowolona. Także no, cieszę się, bo bardzo długi czas chciałam mieć takie właśnie kolorowe włosy i to mam. Tylko no, jak mówię, ja sobie to jeszcze dorobię, żeby to było mocniejsze, ale to już zrobię sobie sama i dziękuję za 2 wspólnie spędzone lata. Choć nie wszyscy są 2 lata, ale dziękuję.